Tak jest.
Ja nie przecinam nigdy wstęg, jeżeli chodzi o drogę, ale tą drogę przetnę.
Mamy to?
<laughs>
Dziękuję.
Ja będę się starał po wakacjach, myślę, że stworzyć jakiś taki po prostu harmonogram, że się zawsze będziemy tutaj spotykać, na przykład, nie wiem, czy w trzeci piątek miesiąca, czy w sobotę jakąś, tak, żeby po prostu to był stały element mojej współpracy i mojej pracy tutaj do Państwa dyspozycji. No i oczywiście też będę informował o tym, co się dzieje, jakie są ważne zmiany, plany. No, teraz najważniejsze jest dla nas, bo jesteśmy w trakcie tworzenia nowego budżetu unijnego i oczywiście są głosy, żeby nie było polityki regionalnej, żeby samorządy poszczególnych państw nie miały swoich budżetów. My na szczęście jesteśmy w czwórkę byłymi już teraz europosłami, ale też dawnymi marszałkami, Jacek Protas, Krzysztof Hetman, Adam Jarubas i ja, więc my wiemy, o czym my mówimy i o co tam walczymy w Brukseli, jeżeli chodzi o fundusze unijne, takie, żeby one były dalej przypisane dla subregionów, żeby były przypisane dla dużych miast, żeby po prostu ludzie też wiedzieli, jaka jest perspektywa ich funkcjonowania też w Unii Europejskiej, bo to jest też kluczowe, tak? Znaleźć jakiś taki motyw, który nas wszystkich łączy w Unii Europejskiej. Nie sam fakt mówienia o tym, że jesteśmy Unią Europejską, tylko musi być jakaś emocja, która nas po prostu w tym łączy, nie? Bo ja chciałbym przede wszystkim, żeby to miejsce również było do dyspozycji mieszkańców. Tak samo jak jest w Kluczborku, tak samo będzie w Namysłowie, tak samo jest w Opolu, czyli każdy, kto jest grupą nieformalną, jest jakimś stowarzyszeniem, ma jakiś problem, żeby gdzieś chwilę porozmawiać i się spotkać, to chciałbym, żeby te biura właśnie spełniały taką rolę. I zarówno pan dyrektor Michał Panicz, jak i osoby już przypisane do moich biur, trochę na zasadzie wolontariackiej, na przykład w Kluczborku, czy to będzie w Namysłowie, to po prostu są do dyspozycji, mają klucze od takiego miejsca i po prostu można się spotkać, można porozmawiać i pewne rzeczy po prostu sobie ustalić.
Bardzo dobrze, że jest ciaśniej, bo mieszkańcy powiatu, miasta, ale też tej części województwa będą mieli lepszy dostęp do swoich reprezentantów, nie tylko już w instytucjach polskiego parlamentu czy rządu, ale również Parlamentu Europejskiego. I o to też tutaj chodzi.